Evgeniy, czujecie niedosyt po tym, jak ten mecz się zakończył, bo 60 minut ze wskazaniem na Legię, ale te ostatnie pół godziny po zmianach, po między innymi twoim wejściu, dało nadzieję, choćby na remis.
No tak, wszyscy teraz w szatni siedzieli tak jakby troszkę spuścili głowę, ale też pokazali w drugiej połowie, co możemy walczyć z bardzo dobrymi drużynami też na wyjeździe. I mam nadzieję teraz następny mecz wyjdziemy na 100% doma z Krakowie.
Nie było cię na boisku, ale z czego twoim zdaniem wynikała tak słaba postawa w pierwszych 45 minutach? To był jakiś stres, trema, to, że to Legia, bo Korona nie miała pewności.
Nie wiem, na razie nie mogę tak na 100% odpowiedzieć na pytanie, bo myślę, że przeanalizujemy ten mecz, jak wrócimy się do Kielc. Zrobimy pracę nad tym, jakby nie zaczynać tak pierwszą połowę i <clears throat> będziemy grać mocniej od początku.
W trudnym momencie wchodziliście, bo to już było 0-3. Legia chwilę wcześniej mogła prowadzić nawet 4-0. Co wam powiedział trener Kamil Kuzera? Co mieliście zrobić właśnie przy tej potrójnej zmianie?
No, trener wierzył, ja myślę, że wierzył do końca w nas, we wszystkich, temu zrobił zmiany, wiedział, coś musimy zmienić i powiedział, musimy grać jakby do przodu, jakby strzelić gola i to udało się nam.
A ty obserwowałeś obrońców Legii, bo jakby nie było te dwie twoje bramki, to wynikały z tego właśnie, że gdzieś tam wyżej wychodzili, też przy tej pierwszej pomogło trochę to nierówne boisko na pewno.
No, boisko dla dwóch drużyn było <laughs> taka sama, ale nie tak ogólnie nie obserwował, ale jak na przykład druga bramka to była z naszej połowy i mieli tam dużą strefę za plecami obrońców, to mu zrobił taki ruch i Miłosz oddał bardzo dobry pas i tyle.
Rywalizacja między napastnikami w Koronie coraz większa. Bramka w sparingu, teraz dwie w meczu o punkty. Na pewno duża ochota, żeby pokazywać się z jak najlepszej strony, ale z korzyścią dla zespołu.
Oczywiście ja daję od siebie wszystko, co mogę i dla drużyny też, bo naprawdę ciężka sytuacja teraz dla nas, ale możemy wyjść z tego naprawdę. Ja wierzę w to i wszyscy drużyny, trenerzy, wszyscy wierzą, kibice i będziemy walczyć do ostatniego Do ostatniego spotkania.
Czyli te ostatnie pół godziny tego meczu dają nadzieję, że już z Cracovią może być lepiej.
Oczywiście.
Miłosz, pierwsza połowa i początek drugiej zdecydowanie na korzyść Legii, ale ostatnie pół godziny sprawiło, że po tym meczu Korona może czuć taki delikatny niedosyt.
No na pewno pierwsza połowa przespana, inaczej mieliśmy zagrać tą połowę. Dużo, dużo złych emocji w tej połowie było. Ta drużyna nie była skoncentrowana na zadaniach, które sobie nakreśliliśmy przed meczem. Na pewno cieszy te drugie 30 minut, bo to pokazuje, jaki mamy potencjał w tej drużynie. Na pewno my się nie poddamy, bo tak jak zawsze powtarzałem, ta drużyna ma charakter i potencjał do tego, żeby utrzymać się w Ekstraklasie. No niestety dzisiaj mamy 0 punktów, ale tak jak mówiłem, te 30 minut na pewno nabawia nas optymizmem, bo no tak jak mówię, myślę, że z Cracovią będziemy grali właśnie tak jak te ostatnie 30 minut.
Z czego wynikała ta słaba postawa w pierwszej połowie, bo tutaj nie ma co się oszukiwać, że Legia robiła co chciała z wami.
No nie wiem, myślę, że gdzieś tą pierwszą połowę przegraliśmy w głowach. Może wyszliśmy trochę przestraszeni. W przerwie sobie powiedzieliśmy gorzkie słowa, bo nie mogło to tak dalej wyglądać. W drugiej połowie wyszliśmy, dostaliśmy trzecią bramkę. Myślę, że ta bramka gdzieś nas <clears throat> dała nam taki większy luz. No i zaczęliśmy grać swoją grę, którą powinniśmy grać od pierwszej do 90. minuty.
Zmiany bardzo dużo dały, to też pewnie cenne w perspektywie tego, co Koronę czeka w następnych kolejkach, że wystarczyło wprowadzić trzech zawodników i pojawiła się taka inna jakość, gdzieś weszli ze świeżymi głowami na boisko.
No, tak jak już gdzieś odkąd trener Kuzera przyszedł, powiedział, że te mecze będą intensywne. Na tych pozycjach, gdzie trzeba wybiegać, zazwyczaj ci zawodnicy będą grali po 60 minut, bo no nie da się grać tak cały czas 90 minut w takim wysokim pressingu. Tak jak sobie mówiliśmy, że zmiennicy są bardzo ważną postacią dla nas, dla Korony. Tak samo pokazali, że mamy wyrównaną kadrę i nieważne, czy ktoś zaczyna od początku, czy wchodzi z ławki, daje tą jakość, która jest bardzo ważna.
Trochę inaczej bronicie przy stałych fragmentach gry. Niestety w pierwszej połowie to spowodowało, że Nawrocki tam wbiegał i tak trochę zgubił to krycie, bo to jest takie bardziej strefowe teraz.
Nie, myślę, że kryjemy tak samo jak w tamtej rundzie. Może tam chyba Adam Deja nie wyblokował Majka Nawrockiego. Gdzieś uczulaliśmy, że jest to jeden z nielicznych wysokich zawodników Legii, który bardzo dobrze gra głową.
Na pewno takie błędy nam się nie mogą zdarzać, bo wiemy, w jakim jesteśmy momencie i każdy punkt jest dla nas bardzo ważny, a takie bramki na pewno bolą, bo po stałych fragmentach to gdzieś najłatwiej jest wybronić.
Nie będę pytał, czy opaska ciążyła, bo jeśli ktoś ją dostaje, to na pewno ona nie waży tyle, ale czy wynik jakoś troszeczkę inaczej się odbiera z takiej perspektywy już kapitana, czy odpowiedzialność jest większa za wynik potem?
No na pewno gdzieś rola kapitana jest taka, że wszystko spada na niego. Gdzieś już wiedziałem przed meczem, że będę tym kapitanem. Miałem nadzieję, że wygramy ten mecz. No ale niestety przegraliśmy to spotkanie, ale tak jak powiedziałem w szatni, że jestem dumny z chłopaków z tej drugiej połowy, bo tak jak mówiłem wcześniej, to nabawia nas optymizmem i myślę, że jak zagramy tak drugą połowę z Cracovią, no to będziemy się cieszyć z tych 3 punktów.